Jak się otworzymy bramę, to będzie światło widać.
Dobrze, panie piękny, próba mikrofonu.
Chodź, próba, halo, halo.
O kurde, ty, ładny.
Daewoo Lanos, widziałeś coś takiego?
Ale kosmita, tak. Tu mamy jakiegoś karbonium trochę. Tam jakieś kosmiczne rurki, bak.
W ogóle chodź, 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 człowieku, patrz tu co się dzieje.
Coś ty przygotował.
To nie jest, wiesz, to nie jest wóz w przypadku. Takie auta się...
O, wow.
W ogóle zobacz tutaj, co się dzieje. Patrz.
Aha.
Wiring Art. Widzisz tutaj?
Widzę.
Proszę się skontaktować, jak ktoś chciałby taką seksowną kierownicę od pana sobie zamówić.
Wow. Wow.
Widziałeś tam displeje jakie są?
Ale kosmita.
Widziałeś klawiatury jakie są? Wszystko tak jak ma być.
No, powiem ci, to wszystko jest czymś nowym troszkę. Nie było takich rzeczy.
No, było, ale w innych autach, nie?
Znaczy, ja jeszcze nie nagrywałem z tobą. Ty to może już miałeś u siebie.
I teraz patrz, człowieku.
No, Luciu. O, tu kolejne karbonium.
No. Słuchaj, dlaczego pokazujemy w ogóle Lanosa?
No.
Widział ktoś takiego Lanosa? Ja nie wiedziałem. Ja się nabijam trochę, ale sam miałem Lanosa, też Subaru.
Aha.
Ale kurde, to jest niesamowite, jakie bliźniacze podobieństwo mają te samochody, nie?
No, są bardzo do siebie podobne.
Tylko nie wiadomo, kto od kogo to papugował, ściągał.
No czekaj, pierwszy był Lanos chyba, co?
No prawdziwy Lanos. O, czyli zobacz, Subaru skopiowało.
Chronologicznie? Coś musiało być w Lanosie szczególnego.
Ale jak sobie spojrzysz nawet na chyba Daewoo Nubira, też jest podobne do takiego WRX STI tego poprzedniego, ostatnio mi się pojawiło.
Tak. Bardzo. Są takie obrazki. No, pop the hood.
Patrz, dobra stary, chodź zobacz, no po prostu zobacz.
Wow.
Widziałeś coś takiego?
Ty, no rzadko się zdarza tak dopracowany jeszcze wizualnie projekt.
Widziałeś coś takiego? Ale dotknij wszystkiego, człowieku. Cosworth, kolektor ssący. Człowieku, no wszystko jest, no...
To jest auto z Polski?
Tak, auto zbudowane w Polsce. Patrz teraz, regulator ciśnienia paliwa, Roger Clark Motorsport, IAG, człowieku, tutaj masz od odmy jakiś separator, osłonka na alternator Perrin, naklejeczka też dodaje mocy.
Pierwszy raz słyszę.
Człowieku, cały dolocik Perrina, kuler, zobacz jaki kosmiczny z przodu, taki jaki ma być w Subaru. Niektórzy zakładają te górne kulery, ja tam się z tego nabijam, bo oni myślą, że wiesz, że długi dolot to będzie gorzej wstawać. Nic bardziej mylnego w takim aucie, w szczególności jak tutaj normalnie masz piekło i wszystko się grzeje.
Aha.
No zobacz, czerwone nawet Samsonasa zawieszenie też jest niegłupie, to jest taka wierna kopia Olinsa i tak dalej.
Wow.
Fajna sprawa.
Ale kolorystycznie też fajnie, wszystko do siebie pasuje.
No właściciel auta wydaje się, że być bardzo pedantyczną osobą.
I kumaty w te klocki.
Zobacz tutaj listwy paliwowe Roger Clark Motorsport, człowiek.
Wiesz, bo mieć pieniądze to jeszcze połowa sukcesu, jeszcze trzeba mieć poczucie gustu.
Ale zobacz, no chodź, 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 chodź.
No, no, no. Podoba mi się.
Lustereczka APR, człowieku, pyk, pyk.
Haha. Fajne.
Aha. Karboleum, drzwi, przód, tył. Widziałeś coś takiego?
Tak, czułem już, otwierałem je.
Ale poczekaj, nawet wał jest karbonowy.
Leciutkie są. Wow.
Nawet wał jest karbonowy, chodź zamkniemy te drzwi, bo zimno.
Karbonowy wał. Zimno jednak, no.
Ale zobacz, jaka wiązeczka jest też zrobiona tutaj właśnie panu White.
To w sumie zanim zamkniesz drzwi, to pokaż jeszcze, co tu się kryje w środku.
No tutaj to nic nie widać, nie? Ale zobacz, autko jest zbudowane no cacy, miód malinka.
Ale kosmita.
No.
Zarąbisty.
Widziałeś tak ładnie poskładane auto?
Rzadko kiedy zdarza się oglądać tak pedantycznie poskładane auto.
Na początku przychodziłem, jak chłopaki jeszcze byli w trakcie. Mówię, a to ten taki ma być! No tak, to ten. Ja mówię, a bo już zapomniałem, bo go kiedyś robiłem. A no właśnie, no bo jaka była historia?
Aha.
Auto zbudowało się jako rajdówka, powstała klatka, została wspawana. Później właściciel chyba się nie nacieszył i sprzedał auto. I później następny właściciel odsprzedał auto swojemu znajomemu. No i auto zostało użytkowane zgodnie z przeznaczeniem, czyli zostało upalane.
No, no, no.
Więc no i wjechały teraz no, grube zabawki. No. No, wasz grzech jest tego nie pokazać, że takie auta się buduje u nas.
No na takie auta czekamy, tak?
No tak i uważam, że właśnie zobacz, to jest auto do track dayów tak naprawdę zbudowane. To nie jest jakaś homologacja typu, nie wiem, rajdy, tak? To jest auto, które mógłbyś pojechać GSMP na pewno i właśnie jakieś takie time ataki, że ktoś chce mieć fajne, fajne, naprawdę zajebiste auto i takie tak naprawdę, nie wiem, czy takie drugie, na pewno są jeszcze tam jakieś takie STI Lanosy doinwestowane, ale nie wiem, czy są aż tak fajnie, aż tak ładnie zbudowane, nie?
Mhm. No i tak gustownie podobierane to wszystko do sobą.
Więc to, kurczę,
No to białe z karbonem bardzo ładnie się zgrywa.
no bo teraz oklejone auto zostało, no ale wiesz, no faktycznie te elementy są karbonowe, a nie one są przypadkowo pomalowane na carbon.
No. A co mamy pod maską?
Słuchaj, pod maską mamy silnik 2,5 litra z czterema zmiennymi fazami rozrządu, czyli dwie ssące i dwie wydechowe w takim Subaru.
Mhm.
Nie jest to jakiś super najlepszy silnik, powiedzmy, do robienia mocy, w szczególności górą, no ale za to powinien całkiem ładnie wstawać. Szkoda, że jakichś wałków nie ma ostrzejszych, ale to na pewno z czasem powiedzmy zostanie dołożone. Ale chodź zobaczysz dalej, to coś się dzieje, no bo pokazywaliśmy łopatki i to jest na przykład pierwsze auto, które robimy na sekwencyjnej skrzyni biegów hydraulicznej.
O.
Chociaż nie, ja robiłem auto, ale pierwsze takie z Subaru, powiedzmy.
No dobra, a teraz wytłumacz, czemu tym się tak podniecasz. Jakie są zazwyczaj te skrzynie sekwencyjne?
Wiesz co, zazwyczaj no to wiadomo, że są na lewarku, a jak są już sterowane łopatkami, no to są pneumatycznie, tak? Czyli masz zbiór, akumulator masz 10 na 10-barowy, powiedzmy około 8-9 bar sobie wtedy jeździsz, a tutaj masz ciśnienie 100 bar.
Okej.
I fajne jest w tym Subaru, bo normalnie masz lewarek i nie ma za bardzo takiego rozwiązania, bo skrzynia biegów jest tutaj, żeby zmieniać te biegi tym siłownikiem, czyli musiałbyś tym lewarkiem machać, co z doświadczenia nie jest jakimś super udanym, szczęśliwym rozwiązaniem.
Mhm. Mhm.
A tutaj właśnie jest tak zastosowane, że w skrzyni biegów w środku jest taki tłoczek hydrauliczny, który popycha ten mechanizm do zmiany biegu w jedną i w drugą stronę. No i to jest sterowane już z komputera. Oczywiście jest wiązka. No i w tym aucie z firmy EcuMaster nie ma nic, oprócz płytki po kanie do sterowania kierownicą. Bardzo fajne urządzenie, polecam.
Musiałeś na to zwrócić uwagę.
No nie, no bo komputer jest Syvexa, PDM to jest Mój wynalazek, bardzo fajny i bardzo ciekawy i nie jest to też EcuMaster ani Motek, ale wyświetlacz jest Moteka 7-calowy, przepiękny.
Aha. Mhm.
Na razie jest w wersji podstawowej, później będziemy jeszcze display kreatora uruchamiać i tam konfigurować jakieś ładne page, ale są wszystkie informacje właśnie o statusie też różnych wyjść, tak jak to się po prostu robi, nie?
Wow. Mi się to podoba w ogóle już wizualnie. Jak zamknąłbyś tą maskę.
No ale zobacz, bo ludzie budują te auta do sportu i wszystkim to się kojarzy a takim chrupkiem, nie? No a tutaj, no nie, no jest, wiesz, no, nawet na teleskopach masz maskę.
A weź przypnij tą maskę, jak to się prezentuje tak. Ale kurde, sportowy Lanos, podoba mi się.
Bandzior, nie?
No, fajny jest.
Takim subaraczkiem można by pojeździć. No i co? No i co? Dobra, no bo co? No bo przychodzimy, robimy tuningi, tak? Wiesz, to jest wszystko fajnie, przychodzimy dzisiaj, my w godzinę, półtorej nagramy, co się tutaj dzieje, ale wiesz, jest auto przygotowane wcześniej mocno, wszystko skonfigurowane w warsztacie i no i ja jakiś tam zrobiłem wybieg próbny i wiesz, ma to ochotę działać, nie? Na paliwie będziemy jeździli jakimś śmierdzącym, trochę lepszym, nie na zwykłym paliwku. No i na razie takie chcemy, wiesz, 450, parę koni może.
Ile to ma seryjnie?
No taki Lanosik to ma 305 rzekomo.
No. A co, bebechy są seryjne, czy już zakute jest?
Nie no, Subaru to wiesz, na seryjnym programie nie jest w stanie przeżyć, co dopiero...
Kute musi być. <laughs> Rozumiem.
To nie Yaris, gdzie robi 4,5 paki na seryjnym motorze. Ale wiesz, ale za to, wbrew pozorom, to auto ma dużo plusów. Ten silnik oczywiście jest szczęśliwy bardziej lub mniej. Plusów jest dużo pod kątem wyważenia tego motoru. Masz wszystko bardzo nisko, masz tą masę rozłożoną, przez co osoby, które jeżdżą tymi autami, uważają, że bardzo dobrze się prowadzą.
Aha.
Zdecydowanie lepiej niż takim Lancerem nawet się jeździ.
Podzielasz to zdanie?
Wiesz co, nie jeździłem nigdy po torze, więc nie wiem, ale jestem w stanie w to uwierzyć, no bo ten rozkład masy...
Jest korzystny.
No tak. I zobacz, autko zostało zbudowane w firmie Fantazja Przemocy.
Fantazja mocy, mówisz?
Przemocy. Czyli za dużo mocy jest.
Za dużo mocy. Jak już od ciebie wyjedzie.
No. Nie, no fajnie, naprawdę, chłopaki się postarali. Tutaj wiesz, a auto tak naprawdę zostało przebudowane praktycznie w miesiąc czasu. Wszystko zostało wyjęte, złożone jeszcze raz, wiesz, wiązki, niewiązki, dołożone gadżety, no wszystko jest, no ale jest takie, że można z tego jeść, nie? Tak samo jeszcze nie przyszło chyba, ale to ma być jakieś zawieszenie rurkowe, wszystko ma być dołożone, jeszcze hamulce też AP Racinga są nowe zamówione. No i wiesz, no i fajnie jest zbudować sobie takie auto, propsujemy i jeszcze, żeby fajnie je używać.
Mhm.
I upalać, i się cieszyć. I myślę, że wiesz,
To mamy kupę szczęścia, że możemy to auto zobaczyć my, widzowie.
no bo nie ma co pokazywać.
Że nas zaprosiłeś i że widzimy to auto na własne oczy.
Jak ktoś tęskni, wiesz, za jakimiś takimi wynalazkami, zobaczy, że w Polsce takie auta się buduje ładnie, to i
No już były pytania, czy my się pokłóciliśmy, tak dawno Lutka na kanale nie było.
nie no, nuda, no co.
Yaris, Yaris, codziennie Yaris.
No co drugi dzień, to wiesz.
Tak.
Sekwencja, łopatki, takie bajery. No a takie Subaru nie dość, że fajne, bo właśnie są takie dodatki, bym powiedział, mega ze smakiem, nie?
Git. To co?
No pojeździmy.
Siadamy do środka, ty to masz na czym usiąść, ja to <laughs> chyba na podłodze będę.
Ty to musisz, ty to sobie tak będziesz z boku sobie siedział. Ale kurczę, to takie zmagania są, wiesz, jak to typowe zmagania, nie? Są problemy większe, mniejsze.
Subaru ładnie brzmią, także będzie co posłuchać.
Na całe boskie szczęście w tym wypadku Subaru zostało w karoserii Subaru, że nikt tego nigdzie nie próbował dziwnie zaadoptować.
Tak.
No i widzisz, wszystko pasuje. Chłodnica wody jest fajna, zrobiona customowa. No i to właśnie jest auto przemyślane, że ono powinno jeździć i się na tym torze za bardzo nie grzać i nie cierpieć z tego powodu, że jest po prostu używane zgodnie z przeznaczeniem. Więc jak sobie budujecie auta, to nie tylko można robić gruzy, ale lubimy też ładne, czyste, schludne samochody i w takim aucie to w ogóle jest w ogóle... Jak widzisz takie auto, to jest w ogóle inne podejście do pracy. Przychodzisz, dotykasz, no i stary, no wiesz, że to po prostu jest dobrze, nie? Nie, no na tym sobie usiądziesz jakoś. A, to jeszcze ci cieknie płyn hydrauliczny z tego. Z pompy tego.
Okej. Niech ja się zastanowię.
Nie wiem, czy lepiej, żebyś sobie nie z kamerką jakoś.
Dam radę. Weź tylko pokaż jeszcze swój mikrofon, żebym miał pewność, że nagrywa.
No, dobrze. Dobrze.
Jest okej.
Subaraczek.
Pięknie chodzi.
Ściółeczka. Jak seria. No co to wiesz, to takie tuningi.
Trochę.
Co to jest? Moc zrobić. To w ogóle nie chodzi tutaj o moc.
No, w takich autach nie chodzi o moc.
Nie, w ogóle nie. Ale jeździłby takie.
Ale takie szczegóły jak na przykład ta kierownica.
No i kierownica jest przepiękna. No.
No.
Grzechem jest w ogóle, no ale to wiesz, możesz sobie na przykład, jak ci zgaśnie takie autko, to możesz sobie je odpalić na przykład z guziczka też. Klikasz sobie.
Mhm.
Spoko, nie? Mamy na przykład, patrz, chodź pokażę ci.
O. Biżuteria.
Na przykład mamy różne strategie do zmiany biegów zrobione, bo mamy dobry komputer, który pozwala na takie sztuczki. Klikasz sobie i ci się wyświetla, którą strategię do zmiany biegów masz wybraną aktualnie. Czy 0, czy 1, czy 2 i wiesz później, co cię może spotkać.
Okej.
Wiadomo, trąbki, jakieś głupoty.
O kurde.
No, takie wiesz, przełączniki. Zajebiste, takie wiesz, wszystko użyteczne, nie w zakresie tutaj, jak coś potrzebujesz, to więcej można sobie, wiesz, doadoptować jeszcze. Fajne.
Co to było?
Bomba. Na 1-2 bara. Ten dół zaraz tam się poprawi, bo się tu kolektory muszą dogrzać. Pamiętasz, jak mówiło się zawsze kolektory, temperatura? Tutaj są długie kolektory.
Jeszcze 1-2 barka.
Do ładowania nie ruszasz jeszcze.
Nie, zapłonik. To wiesz, trzeba zacząć od zapłonu, a później będziemy wiedzieli, co się dzieje, a później będziemy podnosili, nie? Niezły wóz.
Ładnie, ładnie.
Tak w ogóle piardem. Próg. A śmiesznie, bo to auto wcześniej jak robiłem, bo nie było skrzyni biegów takiej, było na linku wcześniej, tak 410 koni i nie byłem w stanie więcej zrobić, nie? A zobacz, jak dużo tuningi wszystkie dały, że ja na jakimś śmiesznym doładowaniu, wiadomo, paliwo, tak? Ale na jakimś śmiesznym totalnie doładowaniu jesteśmy. NVT chyba uzyskaliśmy praktycznie, bo mamy bardzo mały przyrost. Ale dotkniemy jeszcze oczko zapłonu. To wiesz, 1-2 bara cały czas. Baraczek. Wejdziemy jeszcze raz.
1, 2 bara dalej. Człowieku, to jest... Piąteczka to pęknie, tak wiesz. Teraz jeszcze raz stopień zapłonu, zobaczymy i idziemy w boost. Coś za łatwo nam idzie. Musisz jakiś challenge dać, youtuber. Dobra, idziemy po jakieś męskie moce.
Doładowanie?
No, bo to już tak się... Bo teraz jak zacznę, dojdę do jakiegoś maksymalnego zapłonu na tym 1-2 bara, szkoda na to czasu, bo na większym doładowaniu będę musiał widzieć mniej więcej, jak wygląda kształt mapki. Szkoda trochę prądu na to. Ale większy boost mi się lubią. Dwa razy.
Aj. Aj.
Subaru. Subaru. Pięknie. Zajebiste jest. O matko. To z 520 trzeba zrobić. Powiedzą później nam, że jesteśmy leszczami. Teraz patrz, jak wstaje to auto. 3600 pełen boost, 3800. Dobra, przestudiujemy sobie trochę logo. Kurde, zajebisty jest.
Co, tam górą już nie doładowuje?
Doładowuję. Ale trzeba zapłon teraz doładować jeszcze.
Aha.
Idziemy teraz, było na 1.6, pojedziemy 1.7 bara i pójdziemy w zapłon. W wykresie generalnie mi się podoba, zaraz te wszystkie wyprostuję te małe zagięcia, ale no tak chciałbym 700 newtków, więc na razie moim zdaniem mam trochę za mało zapłonu jeszcze, ale to dojdziemy do tego. Teraz pójdziemy, to było 1.6, pojedziemy w 1.7, więcej w Subaru się generalnie nie pompuje, nie ma potrzeby na więcej. Później zapłonem zobaczymy, co się będzie działo, nie? Jeszcze? Okej. Dobre parametry.
Tu nie ma co robić więcej. To jest... Ja bym chciał zaznaczyć tylko jedno. Zobacz, jaki poziom skomplikowania jest budowy takiego auta. Dużo jest rzeczy zmienionych. Przychodzisz, pół godziny.
Tutaj to wszystko wychodzi.
Pół godziny jest jazdy po rolkach faktycznie od skalibrowania jakichś zmiennych faz, jakichś takich tematów, nie? Pół godziny. I masz 530 koni, 715 niutków. Bez problemu można by więcej zrobić tych niutków. Nie chce mi się nawet, nie ma to sensu. Wstaje petarda, moc robi. Masz jakieś pytania?
Gratuluję.
Ale to nie, to wiesz, to auto jest budowane. To chłopaki naprawdę odwali kawał dobrej roboty. Właściciele auta też nie przeszkodzili, tylko bym powiedział...
Rzadko kiedy jest tak, że zachwalasz.
Nie, słuchaj, było proste pytanie. Lutek, co trzeba zrobić?
To, to, to i to.
Tak, panie Lutek, przepraszam, już zamawiam.
Aha.
Panie Lutek, co panu jeszcze dokupić? Czy to będzie dobre? A jaką chłodnicę pan by chciał? A jakie pan by chciał to?
Działa.
Nic, nie, maski nie otworzyliśmy. 530 koni człowieka, to jest turbo, to jest hybryda seryjna, troszeczkę większa, taka turbinka śmieszna, nie? Bo bez problemu zaraz jakbyśmy próbowali coś dopompować, zaraz byśmy z 800 niutków zrobili, a nawet nie chcemy tego robić, bo panewki w Subaru wiadomo jakie są, no i tak mamy 715 newton, to wiesz, to nie jest mało, nie?
Słowem umiar, żeby pojeździło.
Tak, no bo ono ma, przede wszystkim to auto ma pojeździć.
Mega. Bardzo fajny projekt.
Ale to stary, to ciężko jakieś takie perypetie hamowniane przekazać, no bo jakie?
<laughs> Tu się w sumie nic nie dzieje, wszystko idzie zgodnie z planem.
No, ale się oszarpałem wcześniej, w domu musiałem pokonfigurować. Zajebiście.
Zagrywasz jakieś tutaj fajerwerki, wodotryski?
Zaraz zrobimy shifty.
No, to ja idę na zewnątrz.
A to zaraz, spokojnie. Muszę jeszcze parę tematów wytestować, ale to już w warsztacie, myślę, że wieczorem pojadę.
Aha.
Bo mi jeszcze prędkości kół nie działają, bo muszę je po kanie odebrać. Odebrałem jedną prędkość, ale mam totalnie beznadziejne skalowanie jej. Więc muszę coś z tym zrobić. No.
Czyli hamownia to jeszcze nie koniec.
Tak, ale to już takie dopieszczenie będzie. No ale wiesz, 90% najważniejszych rzeczy jest zrobionych. Co? Podtrzymanie musi być.
Otrzymanie trzeba zrobić.
Aż żałuję, że ten wóz nie może pojeździć po ulicy.
No nie mamy tablic. Szkoda, nie?
Szkoda.
Będziemy testować w Słomczynie prawdopodobnie w sobotę.
O! No ciekawe, jakby sobie to poradziło.
Dobrze sobie poradzi, to nie ma zastrzeżeń, co do tego żadnych wątpliwości. To trzeba się przejechać, no wiesz, czy to wszystko działa. To tak się wydaje, że to tylko hamownia, ale to naprawdę trzeba pojechać na testy takim autem. Trzeba to jest sprawdzić, czy to w ogóle ma chęci. Jeszcze trzeba teraz jakieś antylagi dopracować, o widzisz, takie pierdoły, no. Najpierw damy strategię na mokre. Mamy strategię na suche.
Jak to, panie tuner?
Rozgrzałem się tym antylagiem.
No robi się ciepło momentalnie.
No ale co, dobre moce wyszły.
Ładnie.
I co?
Ładnie i to jak po maśle bym powiedział.
Niektórzy mówią, że nie umiem Subaru stroić. Ale dałem sobie jakąś radę. Ale chłopaki ładnie auto przygotowali, co? Ja to mówię, ja to się do niczego nie nadaję. To trzeba śrubki umieć skręcić. Pięknie Subaraczek działa.
No czasem tuner coś tam czaruje i ratuje te niektóre niedociągnięcia.
No ale to nie, no co ty to.
Subaraczek, człowieku, patrz, nawet kropeleczka nie pociekła.
Ale ładnie.
Sikiem to powiedział Subaraczek.
Ale ładnie. Nawet ładnie pachnie.
No co mamy tutaj powiedzieć? No 530 koni na zawody, wsiadasz, pykasz, jak pszczółeczka. Można być szybkim.
700 newta, 15 nawet.
715. No.
Czyli twój plan minimum został wykonany.
No ja tak zakładałem wszystko powyżej 450, że będzie dobrze, to myślę, że zrobiliśmy bardzo dobrze. No co, no dobra, no słuchajcie, no to wiesz, jest coś nowego, można pokazać, tak jest inne auto i tego się trzymajmy.
Ukontentowany?
Może coś jak będzie znowu, to się pokaże jeszcze raz.
Coś tam szykujesz? Coś się zapowiada?
No wiesz, ja cały czas szykuję, tylko ty nie masz czasu, no co ja będę, chcesz Fiestę 1000 koni pokazać ludziom?
Ta, ta, ta. No potem wszyscy w to wierzą, co wy gadacie za bzdury.
No a taka prawda, no chcesz pokazać, ale wiesz,
Ja tu prawie mieszkam, człowieku. Codziennie dzwonię i co, nagrywam coś?
ty zapominasz o tym, żeby takie auto zrobić, to wiesz, dzisiaj się udało, na hamownię sobie przyjechałeś, ale to dni wcześniej.
Nie, nic. Nie, nic nie ma. Ile razy ja do ciebie dzwoniłem, a ty nie, nic nie mam.
Człowieku, patrz, tutaj. Fantazja mocy. Jedziesz, chcesz mieć takie Subaru? Chcesz mieć takie Subaru? Dzwonisz, halo, przepraszam, mnie nie stać, ale poproszę. Zapłacę nerką i chłopaki ci zrobią. Zajebiste auto. Zajebiste.
Potwierdzam.
No tak, no co, nie przejedziemy się, nie mamy jak. Antylak nagraliśmy. Małe rzeczy do dokończenia nam zostają, a ty co? Wyjazd na Wrocław, Wrocław.
Nach Wrocław fahren. Zurückkommen nach Haus.
Tak, nic ciekawego tutaj nie ma, ale taka motoryzacja.
Żegnamy się z widzami do następnego odcinka z Lutkiem, z jeszcze ciekawszym pewnie autem.
No, jak przyjedziesz.
Jak przyjadę.